Siemano, witajcie z tej strony Dziamdziak, a oto właśnie tym odcinkiem zaczynamy serię letnią, w której co tydzień będą filmy. Pamiętajcie, w sobotę o czternastej będą filmy co tydzień, do końca wakacji. Mam nadzieję, że więcej, ale tak, w końcu regularność na tym kanale przychodzi. No i co? Dzisiaj, jak to już widzicie, jest pierwszy dzień lata. Pierwszy dzień lata. Rozumiecie to? Jeszcze nie ma wakacji, ale jest pierwszy dzień lata, to takie letnia seria, nie? Będziemy do końca lata, mam nadzieję. Jakby co, to przepraszam, może się ale nieważne. Ważne to, że dzisiaj robimy pierwszy odcinek od dłuższego czasu. No i uwaga, dzisiaj o tym odcinku zadecyduje koło fortuny. Więc losujemy, co przypadnie na te koło fortuny. Uwaga. Tak, dobra, ej, dobra, fajny odcineczek się trafił, bo robimy Dziamdziak gotuje! Tak, dobra, zaczynamy! I uwaga, jesteśmy w kuchni i witam was w drugim sezonie Dziamdziak gotuje. Dokładnie. Dzisiaj, jak widzieliście na kole fortuny, będziemy co robić? Robimy ciastko. To jest druga część, to jest powtórka. Powtórka pierwszego odcinka, w którym robiłem właśnie to ciasto. Zobaczcie, jak to leciało. Sobie przypomnijcie, jak coś to wpadnijcie na film, a my zaraz przechodzimy. Do zrobienia tego dania potrzebujemy mleko, olej, którego bym rzucił, ale, ale lepiej nie. Cukier, mąkę, tym razem tortową, bo nie mam babuni. Kakao, proszek do pieczenia, posypkę i uwaga, czekoladę! Dobra, jak już mamy powiedziane, jakie składniki mamy, to ogólnie robimy te ciasto czekoladowe. Ostatnio wyszło trzy na dziesięć, więc dzisiaj powtórzymy to i mam nadzieję, że lepiej to wyjdzie. Więc ja jeszcze przedłużam i lecimy to robić. Robimy to. Dobra, yy, zapomniałem jeszcze powiedzieć o jednych składnikach. O jednych składnikach zapomniałem powiedzieć, czyli mamy tutaj łyżeczkę małą, tablespoony, łyżkę dużą, widelec oraz nóż, żeby kulturalnie tu zjeść. Oraz mamy taką miskę, tym razem zrobimy to w większym naczyniu i zobaczymy, jak wyjdzie. Dobra, ja już nie przedłużam, zaczynamy po prostu. Więc pierwsze co, to musimy trzy łyżki mąki. Tortowej niestety nie ma babuni, no ale no trudno, no. Dodamy sobie trzy łyżki. Czy takie czubate, czy nie? Dobra, raz, dwa, No i trzy. Dokładnie, mamy, no, to, to już możemy się pozbyć tego, te, tego, tego już nie potrzebujemy.
Nie potrzebujemy cię w naszym składzie.
Teraz tak, potrzebujemy teraz jedną łyżki cukru. To dajemy jedną łyżkę cukru. Jedną łyżkę kakao. Uwaga, czy tym jest kakao? Bo ja, bo ja myślę, że jest, ale nie jestem w stu procentach pewien. Unboxing, a jest kakao, już widać brązowe. A jak pięknie pachnie. Och, jakbyście czuli, to byście poczuli ten zapach kakao. Więc damy jedną łyżkę kakao. Dobra, mm, mm, jedna łyżka kakao jest. Teraz potrzebujemy pół łyżeczki proszku do pieczenia. Więc otwórzmy ten proszek do pieczenia. I uwaga, dajmy pół łyżeczki, tylko pół łyżeczki. Kurde. Dobra, jest takie, jest takie pół, bo troszkę nam proporcje się zmieniły, to wiecie. I teraz tak, to, czyli składniki suche, musimy teraz wymieszać dobrze. Może widelcem wymieszam, będzie profesjonalnie. O, widzicie? No, jakie jajecznice będziemy robić tak. O, dokładnie, ładnie się wymiesza. Aj, szczerze oddaję takie mieszanie. Okej, mamy teraz ładnie, ładnie mamy wymieszaną tą, te such-, suche składniki. Więc teraz robimy cinnamon challenge, ale z tymi składnikami. Mmm, jak to pięknie wygląda. Teraz tak, potrzebujemy tego oleju, czyli oleju, oleju po prostu. Potrzebujemy półtorej łyżki, więc tu trochę będzie ciężko do odmierzenia. Tę połowę, bo nie wiem, jak mam zobaczyć połowę oleju, ale myślę, że gdzieś tyle. O, jakie czarne to się zrobiło! <laughs> Dobra, i ostatnim naszym składnikiem jest mleczko U H T, czyli trzy i dwa procent. E, zawartość tłuszczu. E, polskie mleko, wa-, wiadomo, Mleczna Dolina. E, tak, takie mleko zakupicie ogólnie w Biedronce, e, bo Biedronka to jest mój sponsor, więc kupujcie rzeczy w Biedronce, bo tam jest, e, tam jest fajnie kupować, tak. Dobra, potrzebujemy pięć łyżek. Trzy, cztery, pięć. Mamy pięć łyżek. Em, tym razem wymieszamy to nożem, bo tak będzie lepiej. Musicie, musicie mi uwierzyć. I teraz, z tego to do-, dobrze pamiętam, to ma być taka konsystencja.
Um, ogólnie widzowie, powtórzyła się na, nam ta sama sytuacja, co z Dziamdziak gotuje pierwszego odcinka. Zalewamy mleka, bo musimy dodać tego mleka. Troszkę. To nam powinno być płynne. Bo tam samo tak <laughs> nie wyszło płynne. Ale o, no i teraz to się rozumie, takie będzie troszkę mleczne, ale dobre będzie. O, no i teraz taka konsystencja jest dobra. Dobra. Test. Ej, do... szczerze?
Mega mocne.
Dobra. Czuć mąkę i kakao. Dobra, to teraz potrzebujemy dodać tej oto czekolady, czekolady, żeby urozmaicić nam, więc mam nadzieję, że ukroimy sobie tak gdzieś tyle, połowę, wiadomo. O, dodajmy gdzieś tyle czekolady i myślę, że będzie dobre to, to mam nadzieję przynajmniej. O, mamy czekoladę, teraz musimy to podważyć troszkę i wsadzić tak w środek. Tak pomieszać troszkę, <laughs> żeby to ładnie się ukształtowało. A jeszcze widzowie posypka jest, to nie? To tutaj się tak ładnie... Yy, pro, proszę kamerzysta to zamazać, bo to jest nielegalne. Nie może... E, dobra, i teraz dajemy posypki. Dobra, i tyle chyba wystarczy posypki. <laughs> To się nam ładnie zrobi. Teraz nasze danie, jak zobaczyłem, to ogólnie to się nazywa brownie z mikrofali. I co? I stawiamy to na mikrofali na półtorej minuty. Więc mam nadzieję, że teraz wyjdzie lepiej. No i co? Widzimy się za półtorej minuty.
One eternity later.
Ej kurde, jak to ładnie pachnie. No strasznie lepiej pachnie od tamtego ostatniego. Uważajcie, bo to miska może być gorąca. A, i nie wstawiajcie metalu do mikrofali, bo to może wybuchnąć. Wyciągamy to. Kurde, jakie to śliskie! O wow! Ej, dobra, ciasto wyszło dobre. Okej. I tak wygląda <laughs> nasze danie. Troszkę chyba się spaliło, ale dobra. Chyba w tamtym odcinku z tym brownim to ja chyba wyciągałem na, na talerz, ale tutaj postanowię chyba nie wyciągnąć. Wezmę po prostu łyżeczki i zobaczymy. Teraz tak. Próbujemy tego brownie, pysznego brownie, mlecznego, bo trochę mleka dodałem, ale dużo. Ale tak chyba dobrze wyszło. Zaraz zobaczymy, nie? Dajcie mi chwilę, muszę do czekolady się dokować. O, mamy też taką ładną czekoladkę, piękną. Ej, dobra, szczerze?
osiem na dziesięć. Naprawdę tym razem się udało. Bo to jest, nie jest takie mączniane jak wcześniej, tylko takie bardziej, wiecie, mleko jest troszkę, jest takie łagodniejsze troszkę, więc, więc, więc chyba G. Dobra, to idziemy do dziadka papy. Ej, dziadek, chodź na chwilę.
A few moments later.
Ej, chodź, chodź! Dobra, rzu- rzucę w niego łyżką. Chodź! Dobra, e, dziadek, uwaga, to jest druga wersja brownie z mikrofali. Spróbuj. A uwaga, bo gorąco, to nie wiem, czy chcesz trzymać, czy ja mam trzymać. Okej, taki wiel- wielką łychę. Uwaga, bo gorąco to jest.
Ja. E, bardzo dobre. Oceniłbym... <laughs> Oceniłbym osiem na dziesięć. Jest, o, Dziamdziak gotuje się poprawił o osiem, nie no, tam było dwa wtedy da, to o cztery razy się poprawił.
Ej, on chyba podsłuchiwał, bo właśnie dokładnie taką samą ocenę dałem. Bo trochę mleka więcej dodałem i chyba trochę mniej mąki, ale... Ale wyszło G, naprawdę wyszło G.
No.
Więc widzicie, polepszenia. No i co?
A i subskrybujcie.
Dokładnie, subskrybujcie. No i na tyle, widzowie, bo to był Dziamdziak gotuje drugi sezon! A tylu stworów nie użyliśmy. No niestety, ale udało się bez.